Uważam, że Jemielnica to jedna z piękniejszych wsi. Naprawdę, taki sentyment czuję.
Pierwsza wzmianka to mamy tysiąc dwieście dwudziesty piąty rok, dwudziestego dziewiątego listopada w dokumencie księcia opolskiego Kazimierza Pierwszego. Pierwsza wzmianka o Jemielnicy. Jest tam mowa o sędzim z Jemielnicy, czyli wówczas prawdopodobnie Jemielnica już istniała i była no, ośrodkiem znaczącym, ponieważ tutaj urzędował również sędzia. To są takie, można powiedzieć, no, poszlaki tego, że Jemielnica istniała i funkcjonowała już dużo wcześniej. Natomiast no, ta data jest, ten rok jest po prostu taką umowną, ponieważ mamy pierwszą wzmiankę o Jemielnicy. Cystersi przez prawie pięćset trzydzieści lat tutaj w Jemielnicy funkcjonowali, żyli i w zasadzie oni ukształtowali Jemielnicę, myślę, że nawet taką, jaką ona jest dzisiaj, bo no, od samego początku opactwo cysterskie miało wpływ na życie tutejszej społeczności. Funkcjonował sam klasztor, ale przy tym był również zakon, był cały folwark, prowadzili gospodarkę rolną i to cystersi są właśnie tym zakonem, tym zgromadzeniem, które w Europie wprowadziło wiele nowego, jeżeli chodzi o rolnictwo. To był taki, można powiedzieć, średniowieczny ośrodek doradztwa rolniczego. Wiele, wiele nowinek, między innymi właśnie karp, stąd mamy stawy hodowlane. To było coś, co było charakterystyczne dla cystersów.
A jak dziś żyje się w Jemielnicy?
No myślę, że, że dobrze. Ja bym na przykład Jemielnicy nie zamienił. Naprawdę, jeżeli chodzi o tutaj funkcjonowanie, mamy, mamy wszystko chyba, co potrzeba do życia. Dwa lata temu zostaliśmy w pewnym rankingu uwzględnieni jako gmina dobra do życia. Bardzo wysokim miejscem, bodajże drugim, jeżeli chodzi o tutaj nasze województwo opolskie w tej kategorii, więc to jest też coś istotnego, uwzględnieniem różnego rodzaju kryteriów dostępności szeroko pojętej do usług społecznych, zdrowotnych, do, do pracy, do, do funkcjonowania ilości chociażby nawet sklepów, możliwości komunikacji i tak dalej, i tak dalej. Mamy cały czas jakby dodatnie saldo, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców. Ciągle nam przybywa, bynajmniej nam nie ubywa tych mieszkańców w ostatnich latach. No to świadczy o tym, że wiele ludzi wybiera Jemielnicę jako swoje miejsce do życia. Myślę, że wybierają to jako dobre miejsce do życia.
Bawimy się już właściwie od Sylwestra. Zaczęliśmy takim dosyć hucznym Sylwestrem, potem inauguracja książki Osiem wieków Jemielnicy, potem y, Poczta, poczta na przestrzeni dziejów w Jemielnicy oraz różne inne wydarzenia. I przy okazji jedna z pań gospodyń wpadła na pomysł, żeby upiec specjalne ciasteczka, więc wykonaliśmy specjalną pieczątkę i opracowała jedyną w swoim rodzaju recepturę. Ciasteczka pięknie pachną cynamonem, są na maśle. Piekłyśmy te ciasteczka przez cały tydzień, gdzieś około półtora tysiąca tych ciasteczek rozdzieliliśmy wśród uczestników naszej imprezy. Zajęliśmy się przede wszystkim też wystrojem wsi, czyli mamy tutaj zarówno w centrum wsi, jak i tu na tym, na tym placu cystersów zrobionych. Mamy flower boxy, mamy tablice z napisami osiemset lat, no i cały wystrój namiotu. Zaczęliśmy od zbierania zbóż, ponieważ specjalne stroiki <clears throat> żeśmy zrobili do namiotu, którymi wszystkie stoły są udekorowane.
Tutaj mieszka moja córka z rodziną i, i bardzo mi się ta wieś podoba. Zawsze tu chciałam mieszkać.
Dlaczego?
No bo jest y, tak, tak dużo lasu, dużo zieleni, jest woda, jest wszystko na miejscu.
Moi przodkowie mieszkali tutaj. No i przyjechałem przed tygodniem, czuję się bardzo dobrze.
No i jak się podoba Jemielnica?
No, piękna wieś, nie? Z tradycją, historia, jak tak człowiek trochę dokładnie się zorientuje, poczyta, no to kapelusz z głowy.
Uważam, że Jemielnica to jedna z piękniejszych wsi. Naprawdę, taki sentyment czuję. Po drugie, no powiem tak, byłam dzieckiem, te wszystkie przemiany nie były aż takie widoczne. Tutaj pięknie został zagospodarowany ten staw przy kościele. W ogóle wieś pięknieje. Powiem tak, żeby to szło dalej w tym kierunku, bo naprawdę fajnie się mieszka, bo ja mam tu, mówię tak, mamy, także i w ogóle tak, byłam tu wczoraj z mężem i ze znajomymi. Dużo ludzi przyjechało właśnie na ten jubileusz i trzeba przyznać, że władze, pan wójt z radnymi bardzo się postarali. I jest bardzo fajnie.
Do... Właśnie, dobra zabawa?
Dobra. Nie można po, nic powiedzieć, myśmy byli o pierwszej w domu. <laughs> Czyli było, tylko tak, z uwag, więcej miejsca do tańcowania, <laughs> po prostu nie było, gdzie trzeba było na trawie, a to nie było fajne. <laughs> Ale oprócz tego naprawdę dziesięć punktów, no sto procent jestem zadowolona.
A wy jak się bawicie?
Dobrze.
Są jakieś fajne atrakcje?
Tak.
A jakie?
Karuzele, dmuchance i autka.
I autka.
A jest jakiś popcorn, wata cukrowa?
Jest.
Co, co ty lubisz najbardziej?
Watę cukrową.
Patrzyliśmy na koncert Teresy Werner no. I byliśmy na tamtych karuzelach, no i byliśmy sobie pochodzić po prostu.
No, ja tak samo.
Wy jesteście mieszkańcami Jemielnicy?
Tak.
I jak się tutaj mieszka?
Dobrze, mega dobrze.
Dobrze.
A jakie życzenia z okazji osiemsetlecia?
Żeby było jeszcze raz tyle.
No.
Tak. Że Jemielnica.
Żeby teraz było tysiąc osiemset.
Żeby się to tak dalej rozwijało w kierunku pozytywnym, nie? Tak jak to dzisiaj człowiek widzi, żeby było czysto, żeby te piękne domy były takie, jakie są i nowe przybywały.
No niech się tak rozwija i tutaj mieszkańcy bardzo trzymają z sobą i wszyscy są potem zorganizowani, niech tak dalej będzie.
Przede wszystkim zdrowia i takiego, takiej radości i pozytywnego myślenia i wszystkiego, co najlepsze. Ja zajmuję się takim rękodziełem, wyplataniem wianków z naturalnych kwiatów, zbóż, ziół, jak również e, posiadam właśnie w swoim asortymencie zioła typu melisa, mięta, lipa.
Wianek na zabawę z okazji jubileuszu w sam raz.
Jak najbardziej. Teraz też sezon dożynkowy się zbliża, bo wrzesień mamy zapasem, a więc jak najbardziej e, wplasuje się jak zarówno na dekorację drzwi, czy wewnątrz, jak najbardziej.
Na naszym stanowisku można uzyskać informację o ofercie, jaką mamy dla poszczególnych miejscowości, w zasięgu naszej sieci oczywiście. Mamy też przygotowane gadżety dla naszych klientów, albo mamy nadzieję, że przyszłych klientów, którzy będą bardzo zachwyceni z naszych usług. Również nasz technik Rafał będzie opowiadał o sprzęcie, który mamy i z którego korzystamy na co dzień. Jesteśmy lokalną firmą. Jak będą Państwo do nas dzwonić, to na pewno będą Państwo rozmawiać z ludźmi, a nie z botami. Staramy się, aby nasi klienci byli zadowoleni z naszych usług, aby nie mieli awaryjności. Jeżeli taka się zdarza, to staramy się bardzo szybko się z tym uporać.
Mamy też biuro obsługi klienta, gdzie jesteśmy dostępni w tygodniu dla naszych klientów. Mamy trzy biura, w sumie cztery biura, bo otworzyliśmy niedawno biuro na Wilczy.
Tak, jedno mamy w Strzelcach Opolskich, Kędzierzynie-Koźlu oraz w Opolu.
Zapraszamy do skorzystania z naszych usług wszystkich mieszkańców województwa opolskiego oraz śląskiego.
Bo Gigacom napędzana jest dobrą energią.
Współpraca z Gigacomem dobrze się układa. Akurat Gigacom jest dostawcą internetu tutaj na te nasze obchody jubileuszu. Wiem, że tutaj w gminie Jemielnica została utworzona sieć Gigacomu, jest dostęp do internetu, jest możliwość, to tylko poprawia nasze warunki również właśnie takiej dostępności infrastruktury. No i cieszymy się, że mamy obecność kolejnej firmy, która świetnie dostarcza internet.